Proszę popatrzeć, zwłaszcza na statystkę, która odgrywa rolę lwa. To rzeczywiście widok nieczęsty. Soliści, jak Państwo widzą, dają z siebie wszystko. Tymczasem w tle pojawia się lwica, która jakby do nieco innej muzyki tańczy. Skończyli, a lwica też się ukłoniła. Ale to nie koniec. O właśnie. Oczywiście nie trzeba dodawać, że lwica wyleciała z roboty.
Panie kapitanie, wszystko w pana rękach, 10 tysięcy do wygrania.
Znowu.
Uwaga! Jeż, jeżyk czy jeżozwierz? Które z tych zwierząt to ptak? Byłeś pierwszy.
Jeżozwierz. Jeżyk. Jeżyk.
Jerzyk!
Jeżyk.
Krzysiu, przecież pan kapitan wiedział, że chodzi o jeżyka, a wyskoczył z tym jeżozwierzem.
Pomyliłem. Tak.
Jeżozwierz to kto? Gryzoń.
Nagle pojawiła się duża liczba pelikanów, w związku z czym w lokalnej telewizji postanowiono poświęcić temu specjalny program. Zaproszono ornitologa. Zaproszono również protagonistę pelikana, który no jakby w antypatii tego ornitologa miał od razu. Dziabnął go w takie miejsce, w której dziabać się mężczyzny zupełnie nie powinno, absolutnie. A ponieważ ma twardy ten organ, znaczy się dziób i bardzo długi, to było bolesne. Nie dość tego, po chwili wrócił i przypuścił kolejny atak i na dodatek w to samo miejsce. I proszę posłuchać, o co go pytają dziennikarze. Dziab! Aj, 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 aj. Are you all right? I'll be fine. I'll be fine, odpowiedział bardzo cienkim głosem. No i wątpimy, czy będzie fine, a w każdym razie zejdzie mu jakiś czas, zanim będzie znowu fine.
Setki tysięcy Japończyków zgromadziły się nieopodal wioski Suwa, aby być świadkiem niezwykłego rytuału. Paruset śmiałków zbiera się na szczycie stromego wzgórza. Ich zadaniem jest zepchnięcie po stoku 10-tonowego pnia drzewa. Najodważniejsi z nich siedzą na balu okrakiem. Ten, który utrzyma się na pniaku przez cały przejazd, wygrywa. Takie zawody odbywają się raz na 7 lat, a ich tradycja sięga ponad 1000 lat wstecz. Udział w tych zmaganiach można zaliczyć do sportów bardziej niż ekstremalnych. Przypadki śmiertelne nie są rzadkością. Na szczęście w tym roku skończyło się na jednej złamanej nodze i to jeszcze zanim zaczął się pierwszy zjazd.
Ten, który w trakcie szalonej jazdy utrzyma się na pędzącym balu, otrzymuje specjalny tytuł Hananori. Gwarantuje mu to ogromny szacunek wśród miejscowej ludności i, co najważniejsze, ma zapewnić pomyślność do końca życia.
A na koniec nietypowy pedicure, który można sobie zafundować w jednym z paryskich salonów kosmetycznych. Zamiast kosmetyczki klientami zajmują się tam małe rybki. Miejsce przyciąga coraz więcej osób spragnionych nowości. Zabieg trwa nieco dłużej niż jego mechaniczny odpowiednik. W tym czasie rybki skubią martwy naskórek ze stóp. W efekcie skóra pozostaje jedwabiście gładka. Pedicure jest całkowicie bezbolesny, bo rybki nie mają zębów. Jednak nie wszyscy klienci mogą znieść towarzyszące zabiegowi łaskotanie. Pomysł na rybny pedicure przywędrował do Francji z Azji. Rybki są tam wykorzystywane do leczenia niektórych chorób skóry.